Witajcie, tutaj ilidans zero jeden. ósmego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku powstał mój pierwszy i na szczęście ostatni obecnie kanał na YouTube. Dziś mamy dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, kanał skończył dziesięć lat. Dlatego podczas tej okrągłej rocznicy opowiem wam trochę o moim kanale oraz przygotowany dla was trochę biedny special świąteczno-urodzinowy. A więc przejdźmy do rzeczy. Sama nazwa kanału wzięła się od postaci Illidana Stormrage z gry Warcraft trzy oraz World of Warcraft. Zamiłowanie do tej postaci wzbudziła do niej mi Wrich, która sporo grała w WoWa. Postać spodobała mi się na tyle, że postanowiłem wykorzystać ją w roli pseudonimu, jak na przykład Assassin zero osiem. Około dwudziestego grudnia pojawił się pierwszy film pod tytułem Gothic – Co robią poszukiwacze w nocy. Film był bardzo mizerny, błędy ortograficzne doprowadzające nauczycieli od języka polskiego do przewracania się w grobach, dzięki czemu ziemia na chwilę przyspieszyła. Lub jak to pewien nienaczelny youtuber mawia, Polska język, trudno być.
Kale pić, kale jeść, kurwy. Kurwa, się nagrywa.
Sama scenografia była bardzo ciemna, a pomysł co najwyżej średni. Rok później, dokładnie dwudziestego czerwca dwa tysiące dziesiątego roku, wrzuciłem trochę bardziej udany materiał. Gothic – Podróże z chrząszczem jeden przez dwa. Materiał był już trochę lepiej zrobiony, a nawet miał dialog. Początek wypadł najlepiej, ale nie za specjalnie. A za resztą Content I D walnęło strike za disco polo w tle. No i też poza tym reszta była no średnia i też z dużą gamą błędów ortograficznych. Materiał cudem znalazł się w pamięci telefonu osoby, która pomagała mi z tym filmikiem, czyli użytkownika Wrich. Niestety jest w formacie trzy G P z najgorszymi kodekami, więc jest to jedyny zachowany plik, jaki pozostał. Zresztą zobaczcie sami, to nietypowe dzieło, dodatkowo okraszone komentarzem tekstowym i napisami, gdyż pamiętałem, co tam pisało.
Patrzcie, kto przyszedł. Jednak nie spodziewałem się ciebie tak szybko.
Pewnie masz kłopoty.
Posikają się ze strachu, <laughs> ale będzie fajnie. Już cię polubiłem. <laughs> Przeżyjemy wspólnie wiele ciekawych przygód, co nie?
To się chyba nigdy nie skończy. Dość tej paplaniny. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
To nie mój problem. Paplaniny. To nie mój problem.
Mam już dość. Dajmy lepiej o...
O. K gwiazdka gwiazdka gwiazdka, nam chyba padaczkę ododzi gwiazdka gwiazdka i a a a.
To się chyba nigdy nie skończy.
To nie mój problem.
O, o. Jak mi łaskocze w gaciach. O, o.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Jeśli myślisz, że
Myślałem, że
Ach, idę stąd, nie przyjdę nawet by mi lizali moje zmutowane pachy.
Matka, ojciec, córka, syn łapią się za kieszeń, gdy melodyjny zabrzmi rytm wiadomości krótki szyk. Kilka słów to miły gest, w odpowiedzi też to ślesz. Odważniejsza stajesz się, kiedy piszesz S M S. Jeden krótki S M S, la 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 la, każdy do każdego śle, la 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 la, lub tysiące stron zdjęć, zobacz może też w twojej skrzynce jest nowy S M S. Jeden krótki S M S, la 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 la, każdy do każdego śle, la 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 la, lub tysiące stron zdjęć, zobacz może też w twojej skrzynce jest nowy S M S.
Każda chwila dobra jest, by napisać S M S. Nikt i tak nie widzi cię, możesz robić to, co chcesz.
Tak wyglądał mój drugi materiał umieszczony na kanale, a opinię warto zostawić dla siebie. Od samego początku moją twórczość borykał i boryka nadal internet. Nie jest to stałe łącze, lecz mobilne, bez limitu aż do wyczerpania limitu, a limit limitu jest limitem, a z tego limitu jest w limit. Moją pierwszą parodią był Minecraft Wiadomości by ilidans zero jeden. Połączenie parodii wiadomości i parodii animacji. Do parodii użyłem animacji Mega Man odcinek pierwszy. Dlaczego akurat Mega Man? Możliwe, że przez tak zwany amerykański humor, w jakim została zrobiona ta animacja. Zresztą pięć lat później wypuściłem parodię Balls kontra Czysta, która jest remake'iem tamtejszych pomysłów połączonych z nowymi. Do współpracy zaprosiłem jeszcze drugiego scenarzystę, Kniort trzy, który pomagał zadbać o balans humoru i wulgaryzmów. Rok później miała powstać część druga i nawet trzecia, z czego z ostatniej ostał się prosty teaser na kanale Epixa pod jego pierwszym Q and A z tapetą z Windows X P w tle. Część druga nie jest porzucona. W roku dwa tysiące dwudziestym na pewno będzie opublikowana. Mam taką nadzieję. W roku dwa tysiące dwunastym pojawił się materiał Minecraft Teledysk Buildan zero jeden. Pierwszy mojej roboty, materiał stworzony z wykorzystaniem kluczowania tła. Zresztą dwa lata później z wykorzystaniem animacji komputerowej w Mine-Imatorze stworzyłem coś w rodzaju remake'a, tylko z innym utworem w tle. No i trochę takim innym scenariuszem, bo ukryty polski. Zresztą niektórzy może usłyszą, tam było pojęcie szara morda zniszczył klopa. Zresztą to było tylko demo tego teledysku, gdyż finalnie miał posiadać zdecydowanie więcej efektów specjalnych. Niestety pliki projektu padły z dyskiem twardym w momencie ulepszania materiału. A wiadomo, jak to informatycy, są ich dwa rodzaje. Pierwszy mówi, że ma zamiar zrobić backup, a drugi, że je robi. No i niestety należę do tych pierwszych. Mówili backupuj, backupuj, będzie bezpiecznie, mówili. Jutro mówiłem, jutro, a nagle stało się, bad sektor jak nie rąbnął, to wszystkie dane poszły. Niestety dysk chodził na tyle wolno, że odzyskanie danych chyba trwałoby tysiąc lat. Po drodze zacząłem bawić się w retrocovery w programie od Falcosoft M I D I Player z technologią SoundFont dwa. Finalnie od dwa tysiące szesnastego roku używam trackera Renoise z wtyczkami V S T, no wiadomo, Sega Mega Drive, N E S i tak dalej.
Gorąco polecam wtyczki właśnie od Ani James Lab, bo to właśnie one generują brzmienie Segi Mega Drive. I to właśnie ich używam do tworzenia retro coverów. Od dwa tysiące dwunastego roku zacząłem nagrywać poradniki. Moim pierwszym z nich był Jak mieć Terrarię na Androidzie, gdzie wtedy trzeba było konwertować silnik gry, żeby w ogóle działał na mobilkach. Rok później zacząłem nagrywać z Minecrafta Pocket Edition dzienniki aktualizacji i jeszcze tego samego roku zrobiłem całkiem udany poradnik przerabiania zapisów gier na telefonie. I jeszcze tego samego roku zrobiłem poradnik o podłączaniu modemu U S B do routera bez U S B, co zaowocowało ponad czterdziestoma siedmioma tysiącami wyświetleń do dnia dzisiejszego. Kolejnym kamieniem milowym był materiał o Minecraft Pocket Edition w wersji zero kropka dwanaście, później już było więcej wersji, który zyskał ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy wyświetleń i umożliwił mi przekroczyć ponad pięćset subskrypcji. Od roku dwa tysiące piętnastego zacząłem zastanawiać się nad lektorstwem. Szło mi to nad wyraz dobrze, więc postanowiłem podjąć rękawice. Z początku nie miałem wyrobionych pewnych rzeczy w głosie oraz postprodukcji dźwięku. Dzięki pomocy youtubera bukcerzyk kropka p l oraz dzięki jego wskazówkom idzie mi tak dobrze z głosem. Po drodze odszedłem od animowania w stylu Minecraft przy użyciu Minimatora i przesiadłem się na animowanie w Source Filmmaker, co zaowocowało animacją Gdzie jest bitwa, który był kontrą materiału S F M Bitwa, który miał powstać przez mister Lenny Animations. Niestety z przyczyn prywatnych użytkownika materiał, a nawet kanał nie uległy dalszemu rozwojowi. Moim ostatnim przejawem tego typu jest outro, intro, wstawki oraz special na dziesięć tysięcy subów dla Epixa Play, czyli dawniej Epixa kropka p l. Sądząc po materiałach, wielu użytkowników może zadawać sobie pewne pytanie. Dlaczego patrząc na twoje materiały w pewnym momencie jakość twojego głosu dość gwałtownie uległa zmianie? Odpowiedź jest prosta. Swojego głosu użyczam w sporej mierze innym, Epixowi, szkole, Bed Squad w języku angielskim. Pozdrawiam cię Kondziu X, jeśli oglądasz to, mam nadzieję. I obecnie kanałowi Państwa Świata, ale nie tylko. To właśnie dzięki współpracy zewnętrznej jakość mego głosu tak gwałtownie uległa zmianie od początku do końca, ćwicząc za każdym razem swój głos, jeszcze bardziej z każdym materiałem. Udowadnia to całkiem dobrze Chory Portier i Mieszanka Wybuchowa, zrealizowana rok temu. Takich kamieni milowych jest sporo, nie mam zamiaru ich wszystkich wymieniać w nieskończoność, gdyż materiał będzie niezmiernie długi. Więc bez zbędnych ceregieli, teraz przejdźmy do świątecznego punktu tego materiału i dość biednego, jak na moje możliwości speciala. No niestety komputer. Sami próbujcie pracować na tosterze z bardzo słabymi zasobami. Na samym początku chcę podziękować wszystkim, którzy się przyczynili pośrednio, jak i bezpośrednio do rozwoju mojego kanału. Osobom, które chcą i będą chcieli współpracować z moją osobą, z czego jestem niezmiernie dumny i szczęśliwy. To właśnie wy jesteście motorem napędowym mojego dość małego kanału. Dodatkowo z okazji obecnych świąt Bożego Narodzenia życzę wam wszystkim, także widzom i tym nowym, co trafili na mój kanał właśnie przez ten film, wesołych i wspaniałych świąt spędzonych w spokojnej i rodzinnej atmosferze, z prezentami i otaczającym szczęściem. Z tej okazji mam dla was wiersz do przeczytania w stylu lektorskim.
Kazimiera Woźniak. Wierszowana opowieść wigilijna. Jest Wigilia, więc Filipek gwiazdki wypatruje. Wie, że gdy wzejdzie na niebie, prezenty zwiastuje. Chociaż choinka ubrana, opłatek na stole, lecz, że brak prezentu pod nią ma bruzdy na czole. Z kuchni czuje zapach barszczu i smażonej ryby. Pewnie w barszczu będą pływać bardzo smaczne grzyby. Lecz myśli jego wracają, czy Mikołaj Święty dziś przyniesie mu prezenty, jakże jest przejęty. Chciałby, aby Staś i Hubert oraz chora Krysia wszyscy prezenty dostali od chociażby misia. Dłuży mu się to czekanie, oczka przymykają, czy Mikołaj z gwiazdką przyjdzie, myśli zasypiają. Usnął, śni, że coś zajada, nie, to nie jest czekolada. Je szyneczkę, trochę sera, za owoce się zabiera. Jeszcze wypije kakao i wyruszy w drogę śmiało. Ale wcześniej rozplanuje, prezenty popodpisuje. By nie tracić ani chwili, dzień wystarczyć musi mili. Ach, do szopy jeszcze skoczy po oliwę, aby w nocy sanie były wyślizgane, do jazdy przygotowane. Wkładki zapomnieć nie może, z piętami byłoby gorzej. Gdyby nie włożył do buta, droga przed nim lodem skuta. Teraz pewny jest, że zdąży do zmroku ziemią krąży. Odwiedzi wszystkie maluchy, prezenty da pod poduchy. Pod choinkę też powkłada, do skarpety poukłada. Za komodę czy pod drzwiami już cieszy się z dzieciaczkami. Nagle mama zawołała, że już gwiazdeczkę ujrzała. Zerwał się Filipek raz, dwa, cóż to śnił, czy ten sen prawda? Widzi gwiazdę, pięknie świeci, prezenty będą dla dzieci? Tak, pod choinką jest miś zatem, był Mikołaj dziś, a on przespał i śnił cuda. Mikołaj to nie ułuda. Ale to nie koniec niespodzianek. Na zakończenie zostawiam was z kartką świąteczną mojego autorstwa wraz z retrokolendą, również mojej pracy. Zapraszam wszystkich i wesołych świąt! Życzy ilidans zero jeden.